Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj zagramy sobie, albo nie zagramy sobie, w grę, nie grę o nazwie Nie ma żadnej gry, there is no game, tak jak widzicie teraz napis się pojawia. Gra została przesłana przez jednego z użytkowników, Charlie'ego, na Steam mi wysłał. I sprawdźmy, na czym polega ta gra.
Hello, user. I I have bad news.
Jakie jest wieści? Masz na mnie dwie...
Actually, there's no game.
No, no...
So, I hope you're not too much disappointed. You can still watch T V, go outside, read a book, ask him for a refund.
Mogę oglądać telewizję, wyjść na zewnątrz, w ogóle jakieś o, osie tutaj Lego sunęło.
Uh, no, no refund that can't.
Przeczytać książkę, człowieku i...
Uh, this is not a game.
Okej, to nie jest gra, to nie jest gra.
It has nothing to do with the game.
To nie ma nic związanego z grą.
Just a massive package of boredom.
Okej. Po prostu to całkowita nuda, tak? Okej, dobra. Nie, to musi być tej grze, prawda? Nie, nie wysłałbyś mi jej, gdyby to było coś takiego.
There's nothing to do in here.
No przecież zrobiłem coś, przed chwilą kliknąłem O.
You can quit and leave me alone.
Okej, dobra, to się napiję coli, cherry.
Thank you.
Nie ma sprawy.
Goodbye.
Nie, nie pójdę stąd, to coś musi być w tej grze.
Oh, and please, do not touch the title.
Dotknę.
It's not quite dry yet.
No i co jest to? O, co jest tu?
Especially the letter O.
O! O!
What have you done?
E, ups.
You've just ruined the title. Put it back.
Ups.
Put the letter back.
No to kładę tutaj.
Come on. Come on.
Coś się wysuwa, ej, poczekajcie.
Ah, never mind. I will fix it next time someone will launch the game.
Nie naprawisz tego napisu.
A non-game.
Co tam je...
Game. Seriously, are you going to break everything?
Mogę cię wyciszyć, Pało.
Don't touch that.
A wyłączę cię?
You're, you're trying to kill me.
No, tak.
Okay, then.
Dawaj mi to!
After click.
Wyłączyłem cię i co teraz?
Stop it now.
Nie! No co?
I think we're good. Sorry.
Aj, co teraz?
You.
Co teraz, spalancie?
Call Superman for that one.
Metal. No, metalu pewnie nie rozwalę w żaden sposób. Przynajmniej...
Uh, just in case. A few kryptonite. I know.
Ups!
Yes, yes, go on. Destroy my life.
Zniszczyłem dosłownie wszystko.
What the mess. I hope you will clean the place before leaving.
Co jest? To są śrubki. O, odkręciłem śrubkę.
Just what do you think you're doing, user?
Nie wiem co robię, Odkrę odkręcam śrubki.
No!
There is a
Don't look! It's private!
G
You're going to do a terrible mistake.
E Gate? Brama? Tylko, tylko takie słowo potrafię zrobić. Gate? There's a gate? A jest tu aim. Tu jest M. There's a game.
No, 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 no!
Zniszczyłem brak gry, zamieniając w grę. Arkanoid!
Yeah. Don't It's forbidden.
O!
They will come.
Kto przyjdzie?
I don't want them to come.
Kto przyjdzie?
They can kill me, you know.
Nie mogę cię zabić, bo nie wiem, kto przyjdzie jeszcze.
Please.
Nie, stary. Ja muszę wygrać Arkanoida. Ty mi grę co ja mam robić? Ja nie przestanę grać. Dawaj.
Stop hitting the bricks.
Nie będę niszczył, znaczy nie przestanę. Ej, czemu ja się odsunął? Stary. Stary, uciekają ode mnie.
I must find a way to stop you. Oh, I've got an idea.
Jaki masz pomysł, no? Zniszczysz mi kuleczkę.
It will be harder now without the ball.
Co ja wiem? Bez piłeczki będzie trudniej? Mm.
Oh, you're funny.
Jest! Znalazłem teraz pomysł, żeby to zniszczyć.
Leave now, please.
Nie, nie, nie wyjdę stąd, stary, nie wyjdę. Ja muszę wygrać tę nie grę.
I, I don't feel well.
No to mnie nie obchodzi, że się czujesz źle. Ja muszę wygrać tę nie grę.
I'm going to be sick.
Nie będziesz chory. Ja jestem chory na to, że, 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 że na, na brak gier. Widzisz, jestem na, chory na brak gier, a ty jeszcze mi nie chcesz dać gry, więc ja będę jeszcze bardziej chory. Dawaj, stary. O, o. Czyżby to byli oni?
Oh no.
To byli oni, czy o których mówić?
They are here.
Kto? Kto przyszedł?
Glitches!
Glitche gry!
Everywhere.
Nie, niszczy się gra!
I told you to stop!
Trudno, teraz będzie zniszczony.
You must find a way to get rid of them. Oh, this is a disaster.
Find way to get rid of them?
Now, how can I become a sales success with all that glitches?
Z glitchami też się gry sprzedają, więc ty też się sprzedasz.
Failure. What developer would implement well sell a bugged creation? I see three possible things.
No, trzy.
Gorgeous armed hero girls, or ton of zombies and blood, of course, or uh, goat.
Aha. To no zombies and blue, of course. Okej, gra z glitchami to...
I don't know.
Goat Simulator!
Find one of these three things.
Okej, mam, mam trophy. Mam trophy, wszystko fajnie, tylko... No i dobra, wszystko fajnie, ale... No i co, co jest z tym, że mam z tym...
Perhaps the letters can help us. Again.
Literki? Ty... To... G... O... Go... Gore?
Sexy girls and zombies, okay. It's attractive, in a way.
Gor?
But goats?
No.
I will never understand how a goat can attract users.
A nie mogę zrobić go... Go...
It's probably a voodoo thing or something.
Goat...
Or it's related to the letters.
Mamy goata. Mamy goata, leci, lecimy w prawo.
I...
Mamy, mamy owieczkę.
A goat! Obviously, the cage is locked. You must find the key.
No. You must find the key. Gdzie jest klucz? Klucz.
Look, the key!
Dawaj mi go!
That flying squirrel took it. You must get it back.
No dobra. Jak?
Find a ladder or something to go up.
Something to go up. Ladder.
Something you can climb.
Coś, za czym mogę się wspinać.
That reminds me of my childhood. I used to climb huge tree in the garden to get my kite.
Tree? Tree! Dawajcie, puszczamy to, puszczamy to, puszczamy.
Yeah, I had a childhood.
Jak dzieciństwo to tree. Gdzie jest, gdzie jest R? Tu jest R. Ty, R, E, E. Zajebista ta gra jest. Okej, mamy drzewo, ale rośnie drzewo.
This is a small tree.
No, tak zrobić, żeby było większe.
If only it was bigger.
Big tree? Tree. E, e, mm,
How can you bring water to that tree?
water to the tree. To jest, przyda, przydałby się angielski teraz tutaj. E, ty, ry, czekaj. Mamy literki takie. E, my, nie. G, nie. Pomocy! Narratorze, pomóż mi! Jakbym mógł przynieść wodę, tak? No to są glitche same, tutaj nic nie ma. Tutaj... Puchar? O tym, że mnie pomyślał. Wylaliśmy wodę na to, zajebiście. Mam zrobić jeszcze większe drze- drzewko? Nie ma sprawy, nalewamy wodę, nalewamy. Jeszcze większe trzeba zrobić. Daj, nalewaj wodę i puszczamy. Wylewaj się. No i możemy się wesprzeć, tak? Dobra, w górę. Dawaj ten klucz. Cwelu, dawaj klucz. Co on się pieprzy? No to weźmiemy sobie coś, czym się pieprzniemy. A jednak nie. Pofapnie w to drzewo, panie orzeszek jakiś, coś. Co mogę zrobić? Co mogę zrobić? Chmurki, nie chmurki. Mam orzeszka. Chcesz orzeszka? Mam go rozłupać? Okej, nie ma sprawy. No to... Bum. Mam orzeszka rozłupanego. Teraz idziemy go dać tobie. Bierz orzeszka, ale dawaj kluczyk. Zajebiście, dzięki, dzięki wiewióreczko. Mamy kluczyk.
The key!
No mam klucz.
Free the goat, the transformer, from potential hit.
No dobra, ale to przestań gadać, to ja wezmę ten klucz.
Save the goat, save the world.
Mam, otworzyliśmy, mamy, mamy owieczkę. Co teraz z tą owieczką?
No!
Glitche!
The goat was alive!
The goat was a lie! Poza, por, poza e, gracz portala. Zaczyna się gorzej. Więcej glitchów, robisz biały ekran, co jest? Nie, co się dzieje? I gra zniknęła.
I'm... I'm not dead.
Nie, no, jesteś żywy, no.
I'm alive! I was wrong. It was a bad idea.
Jaki, co, jaki był z, z...
Everything disappeared, except me.
Wszyscy zniknęło, tak, dokładnie. Aż mnie dreszcze przechodzą, o co chodzi?
I'm so sorry. I put you in danger. It's all my fault.
Stary, stary.
Please, will you forgive me?
Wybaczę ci. Wybaczę ci, stary, nie płacz.
Really?
Tak.
What a great news! Maybe we can be friends.
Dokładnie.
No, no, that's not a good idea.
Możemy być.
We will get bored quickly together.
Możemy być. Nie. Stary, może być przyjaciółmi.
Why? Because, as I said, there There is no game!
You motherfucker! Thank you for not playing. No thanks for game. Robię, że nie podziękowania za grę. Ale to nie była gra, więc jednak były wtedy podziękowania. You didn't play it and had no fun. And that is not the droid you are looking for. You can go about your business. There is no game! End. End, end, end. Created for the construct deception. E, end. No dobra, wszystko fajnie, end, ale ja bym chciał... No, może coś to jeszcze tak się kliknąć. Może to jeszcze nie jest koniec. To jeszcze może być podchwytliwe. Ten początek też był podchwytliwy. Co jest? No? To jeszcze będzie? De, de, teraz co? There is no end? Czy to tak naprawdę koniec? No cóż. Piękna gra. Albo nie gra. Jakkolwiek zwał, tak zwał. Która... Nie wiem, co, czym to była. Nie, nie, totalnie mam mindfucka, co to było. E, jeżeli macie jakieś gry, które mogą mi zniszczyć mózgi, e, dwie widziałem w komentarzu pod ostatnim filmem, więc je pewnie jeszcze znajdę, dla, żeby ogarnąć sobie i tak dalej. E, może je nagram, może nie. Jeżeli macie jakieś gry porypane, ne, czy jakieś, no nie wiem jak to w ogóle nazwać, no głupie gry. Rzucajcie mi je, ja sobie chętnie ogarnę i wam nagram, jeżeli będą naprawdę ciekawe. Cóż, zobaczymy w kolejnych odcinkach. Siemanko, peace!